Hej, cześć, ja jestem Paula i witam się z Wami w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wlatuje film taki y, bardziej zakupowy, robimy haul zakupowy z mojego wyjazdu, na którym byłam ostatnio właśnie w Krakowie. Wy mogliście zobaczyć to w poprzednim odcinku y, i byłam na zakupach w Primarku. Kupiłam też sobie jeden sweterek w Mohito, ale on poszedł teraz już do prania. Nie wiem w sumie, czy ja go nie pokazywałam na vlogu. Jeśli tak, no to odsyłam Was tam, możecie to zobaczyć. A dzisiaj przychodzę do Was z siatą z Primarka. Jest ona dosyć spora, ale rzeczy nie będzie aż tak dużo, ponieważ część rzeczy wyciągnęłam, bo niektóre są rzeczami na prezent już na święta, a nie chciałam tutaj, żeby te osoby, dla których właśnie to jest, zobaczyły to w tym filmie, więc Wam tego dzisiaj nie pokażę. Dopiero już w takim odcinku przedświątecznym, kiedy te rzeczy będziemy właśnie pakować na prezenty. Nie przedłużam, oczywiście zostawcie kciuki w górę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z każdym filmem i też, żeby ten film mógł dotrzeć do większej ilości osób, będę Wam za to bardzo wdzięczna. A teraz już przechodzimy do haulu. Pierwsze rzeczy, jakie chcę Wam pokazać, są to bombeczki. Wzięłam trzy, to znaczy tak, tutaj mieliśmy w takim dwupaku takie cukierki. Jeden jest matowy, drugi błyszczący i za nie zapłaciłam jedenaście złotych, więc ym, uroczo bym powiedziała. A drugi to jest taki ciastek, no wzięłam jednego i za to zapłaciłam cztery pięćdziesiąt. Więc no uważam, że cena całkiem spoko. Był dość spory wybór tych bombek, ale no jakoś więcej nic mnie nie urzekło, więc zdecydowałam się tylko na te. Z takich dodatków kupiłam też sobie jeszcze skarpetki, ale ich Wam nie pokażę, bo już je nosiłam, ale takie zwykłe, klasyczne bym powiedziała. Ogólnie wszystkie te rzeczy brałam na oko, nic nie przymierzyłam, więc troszkę się obawiam, czy one nie będą za duże, ale z doświadczenia wiem, że one w praniu też się kurczą, przynajmniej niektóre, więc liczę na to, że jednak trochę może się skurczą, a nie rozciągną. Najwyżej będę sobie wciągała nową gumę w pasie, żeby no jakoś to móc nosić. Pierwsza rzecz to są spodnie dresowe. Ja w ogóle uwielbiam spodnie dresowe z Primarka. Zawsze brałam trochę z innego w ogóle um, gatunku. Zdecydowałam się teraz na zupełnie coś innego. One mają takiego delikatnego misia pod spodem. Są w takim właśnie odcieniu szaro, mm, fioletowym lekko bym powiedziała. Nie wiem, jak określić ten kolor, ale spodobał mi się. I za te spodnie dałam trzydzieści złotych, więc no tak one się prezentują. Tutaj mamy pierwszą rzecz. Potem stwierdziłam, że wezmę też sobie takie spodnie po domu, bo no nie mam za bardzo w czym oprócz takich właśnie dresów chodzić po domu, więc stwierdziłam, że sobie wezmę coś takiego wygodnego. I tu obawiam się, że przesadziłam trochę z rozmiarem, bo wydaje mi się to ogromne, ale z trzydziestu czterech złotych były przecenione na siedemnaście, więc stwierdziłam, dobra, już wezmę, najwyżej sobie tą gumę tutaj w pasie właśnie trochę zmniejszę, a przynajmniej tu będą dalej luźne. One tu mają takie kieszenie i są to takie y, prążkowane, szerokie spodnie, ale na dole też jest taki ściągacz, który wydaje mi się ogromny tak naprawdę, jest dość szeroki, więc no na pewno to nie będzie przylegać do kostki. Ale myślę, że takie spodnie właśnie do chodzenia po domu, czy jako piżama będą idealne. Wzięłam sobie też zwykłe dwie koszulki z działu męskiego, ponieważ ja uwielbiam w nich spać. To jest po prostu hit, jak dobrze się w tym śpi. Tu wzięłam sobie czarną, taką zwykłą, żeby ona była właśnie jak największa. Wzięłam ją w rozmiarze aż dwa iks el, ale ja uwielbiam spać w takich wielkich ciuchach i kosztowała ona dziewiętnaście złotych. Klasyczna, czarna, tak wygląda. I drugą pod święta wzięłam sobie czerwoną. Yy, ja mam w rozmiarze X L. Yy. Teraz tak spojrzałam, że za bardzo nie wiem w sumie o co chodzi. sto dziewięć, sto osiemnaście centymetrów. Nieważne, ale mamy tak X L i też kosztowała dziewiętnaście złotych, taka o właśnie zwykła czerwona. Mam nadzieję, że będzie luźno, będzie dobrze. I dalej mam trzy komplety, które sobie teraz razem odpakujemy. Szczerze, nie mam pojęcia, czemu wzięłam je w rozmiarze X L. Zawsze takie rzeczy biorę w L-kę w Primarku, więc nie wiem, czy mnie nie poniosło. Może trochę. Różowa, pierwsza, piżamka. Tutaj mamy taką zwykłą bluzkę i spodnie. No chyba trochę mnie poniosło z tym rozmiarem. No ale dobra, nieważne. Spodnie są też ze ściągaczem, takie klasyczne i one są w pieski, w świąteczne sweterki, więc super. To mamy pierwszą rzecz. Druga rzecz jest z takiego milusiego materiału. To wzięłam z myślą też do chodzenia po domu. To było na dziale z piżamami, ale no ja chciałam coś takiego, żeby móc właśnie po domu w tym chodzić, bo tak jak mówiłam, nie mam właśnie takich rzeczy. I tu mamy taki właśnie swetrowaty swetrowatą bluzkę. No, coś takiego. I to jest naprawdę takie milusie przyjemne. I do kompletu, o Jezu, to będzie na pewno za dużo. Do kompletu są spodnie ze ściągaczem też na dole, więc mam nadzieję, że nie będzie to jakoś bardzo wisieć na mnie. Zaraz poprzymierzam i zobaczymy. I ostatnim kompletem jest taki komplet w serduszka. I to jest tak samo jak w tym właśnie takim swetrowatym, identycznie taka bluzka na długi rękaw i do tego spodnie. I to by było na tyle z moich zakupów. Jak widzicie, dla mnie no nie ma tego jakoś bardzo dużo, ale coś tam jednak sobie kupiłam. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do następnego. Pa!
Oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh.